No, czekajmy jeszcze troszkę. Kasai też walczy o odległość, ale trochę tej odległości zabrakło, nawet nie trochę, wyraźnie zabrakło. 135,5 metra reprezentanta Japonii. Z Freundem dziś przegra, bo wyprzedzał Niemca po pierwszej serii zaledwie o 0,6 punktu. To mniej niż pół metra w przeliczeniu na odległość. Będzie miał niezłe noty, ale nie tak wysokie jak Niemiec. No i mimo tego, że mniej punktów odejmie się Japończykowi za wiatr, to i z Freundem przegra, i jeszcze z Tepeszem, Kraftem i Fannemelem. Piąty na razie. A jeszcze czterech zawodników czeka na swoją kolej. Freund, Tepesz, Kraft, Fannemel, Kasai. Taka jest czołowa piątka. Dalej Damian, Jakobsen, Eisenbichler, Schlierenzauer, Deschwanden i na 11.
W serii finałowej. Znowu troszeczkę wzmógł się wiatr, 7,7 punktu będzie odjęte od noty Petera Prevca. Noty raz 18 od Słoweńca, o dziwo 18,5 od Fina, pozostali sędziowie po 19. Notami zatem przegra z Severinem Freundem. Ale jaka będzie różnica finalna między tymi zawodnikami? Nieduża, nieduża, jednak Prevc z przodu o pół punktu. O pół punktu przed Niemcem. Kolejne podium dla Petera Prevca. Z całą pewnością umocni się na drugiej pozycji w Pucharze Świata. Odrobi do Stefana Krafta trochę tych punktów. Tutaj widzimy Seppa Gratzera w czerwonej czapce, polującego na tych zawodników z czołowej dziesiątki. Oni z urzędu przechodzą kontrolę sprzętu. No i jeszcze dwóch. Welta 147,5 w pierwszej serii. I jak on spisze się w serii drugiej, czy będzie w stanie odlecieć tak daleko? No aż tak daleko nie, ale to też był dobry skok. Zwycięstwa mu to nie da. W czołowej szóstce po raz siódmy w karierze powinien być. Ale czy w trójce? Mam wątpliwości co do tego. W tym sezonie Welta już dwukrotnie w karierze powinien być. Ale czy w trójce? Mam wątpliwości co do tego. W tym sezonie Welta już dwukrotnie piąty, raz szósty, raz siódmy. Najlepsze lokaty zajmował w Garmisch-Partenkirchen i w Wiśle. Wówczas właśnie plasował się na miejscu piątym i dzisiaj będzie lepiej, bo dzisiaj w najgorszym wypadku czwarte miejsce. Przegrał z Prevcem, przegrał z Freundem, ale wyprzedził Jurija Tepesza. A więc jedna z lepszych lokat w karierze norweskiego zawodnika pewna. Raz był drugi, raz był trzeci. No i raz był czwarty. Być może będzie ten drugi raz dzisiaj, bo to czekamy tylko na skok reprezentanta Polski. Peter Prevc już pewne miejsca na podium, już drugie miejsce ma w kieszeni. Ale czy wygra? To wszystko zależy od Kamila Stocha. Mocno trzymamy kciuki. No i popatrzmy. No, leci, bo chce bez wątpienia, jak daleko zechce zalecieć w drugiej serii podwójny mistrz olimpijski. Wyszedł z progu dobrze, daleko, daleko, daleko! I jest zwycięstwo Kamila Stocha! Drugi sukces w tym sezonie i hat-trick ustrzelony na Mühlenkopf w Willingen. Dwa indywidualne zwycięstwa w ubiegłym roku. Zwycięstwa poprzedzające jego podwójny triumf na Igrzyskach Olimpijskich. I teraz oby to była dobra wróżba przed Mistrzostwami Świata. Kamil Stoch wygrywa w znakomitym stylu zawody w Niemczech.
Zaraz zobaczymy, jaka będzie łączna nota, ale na pewno będzie wysoka, 142,5 metra. Dalej lądowali w tej serii Freund, Prevc, także Oleg Zniszczoł, który skoczył 143,5 3 metry.